Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mama, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind.
Cześć wszystkim, tutaj Haazell i tak jak Wam pisałam w opisie pod poprzednim filmem, dzisiaj jest mały odcinek informacyjny. Mianowicie udało mi się ustalić, który dzień tygodnia i o jakiej godzinie będziemy się spotykali. I już Wam tutaj pokazuję. Jak widzicie, będziemy się spotykali 3 razy w tygodniu. W poniedziałek o godzinie 15:15, w czwartek o godzinie 16 i w sobotę o godzinie 9. Ten filmik nie trwa nawet minuty, a już musimy go kończyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało, chociaż to zdjęcie, bo jest ładne. Jest ładne. Byłoby miło, gdybyście pamiętali o dwóch rzeczach, żeby zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. I tak, jeśli chodzi o te wrzucanie tych filmików, to ta jakby zasada, w cudzysłowie zasada, wchodzi od dzisiaj, czyli do zobaczenia w czwartek.